Klub Bakcyl jest właściwie takim miejscem, gdzie spotykają się i najmłodsi, ale też osoby, które już są w takim kwiecie wieku pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus. Ograniczeń nie ma. Zajęcia są dostosowane do różnych grup wiekowych. Każda z nich ma swój inny schemat, inne godziny. Można wyróżnić osiem podstawowych w tym momencie, które inicjatywy powstały. W naszym klubie odbywają się zajęcia pod nazwą Klub Malucha. Są to zajęcia przeznaczone dla dzieci w wieku półtorej do trzech lat. W trakcie zajęć również prosimy o uczestnictwo rodziców, ponieważ uważamy, że dbanie o dobrą relację pomiędzy dzieckiem a rodzicem w takiej kontrolowanej zabawie, o ile można kontrolować zabawę w tym wieku, jest mile wskazane. Dobre wskazówki naszej instruktorki Ewy wpływają na kreatywność i można to później przenieść sobie również do domu. Wesołe szkraby są to zajęcia rytmiczno-muzyczne, taneczne, z elementami poezji, z instrumentów perkusyjnych. Tam tworzymy, śpiewamy, uczymy się krótkich wierszyków, a to wszystko przy muzyce bądź odtwarzanej, bądź również na żywo granej na pianinie. Zajęcia z Dance Kidsu. Są to prowadzone zajęcia przez panią Ewelinę, zajęcia taneczne, ruchowe, można powiedzieć nawet taniec nowoczesny, układy proste, przyjemne, które pozwalają dzieciom spożytkować swoją energię. Zajęcia plastyczne. Zajęcia plastyczne odbywają się z panią Roxaną. Są to zajęcia, w których tak naprawdę kreatywność nie zna miary, masa zabawy, można się brudzić, można robić wszystko właściwie z niczego. Zajęcia sensoplastyki. Ostatnio bardzo potrzebne, bardzo chciane. Prezes zwrócił na to uwagę, powiedział, że my również musimy się przeszkolić. W związku z tym pani Roxana zrobiła kurs i mamy również sensoplastykę na bieżąco u nas. Jest to tak zwane legalne brudzenie, wytwarzamy z wszystkich makaronów, różnych mąk i innych rzeczy substancje, którymi możemy cały klub wymaziać, później się umyć. Generalnie świetna zabawa, zachęcamy rodziców i dzieci. Zajęcia aerobowe. P B U, czyli brzuch, uda, pośladki. Mało, małym wysiłkiem piękna sylwetka. Zumba. Jak wiadomo, naszą trenerką zumby jest Beata Jankowska, którą wszyscy znamy i ona sama w sobie jest marką, natomiast zumba są to niesamowite przeżycia przy muzyce latynoskiej i nie tylko, które przy tańcu pomagają nam zrzucać zbędne kilogramy. No i niewątpliwie strefa seniora, oczko w głowie pana prezesa. Sam prosił, abyśmy zrobili coś w kierunku zjednoczenia osób starszych na naszym osiedlu. Tak też uczyniliśmy, strefa działa od ponad roku. Zajęcia odbywają się co tydzień w ramach zwykłych spotkań. Ponadto osoby, które są do nas zapisane do strefy, mogą korzystać z samoobrony, z zumby, a także od niedawna z zajęć Zdrowy Kręgosłup, który również na Państwa potrzeby został wprowadzony do naszych nowości. Zapraszamy również na zajęcia z języka angielskiego dla dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym, które prowadzi nasz pan Maciek Niedbał, który również zdecydował w tym roku prowadzić u nas zajęcia teatralne pod taką tajemniczą nazwą GRA, czyli Gruntowny Rozwój Artystyczny. Super zabawa z możliwością ogromnego rozwoju.
Aby móc skorzystać z zajęć w klubie Bakcyl, musicie po prostu do nas przyjść. Wystarczy piętnaście minut wcześniej przed zajęciami i mieć obuwie zmienne. Sytuacja jest inna w zależności, jeżeli chcecie skorzystać ze strefy seniora, ponieważ tam przeprowadzamy krótką ankietę, w której pytamy Was, co lubicie, co chcecie, jakie macie oczekiwania, a to wszystko po to, abyśmy mogli mieć lepsze zajęcia, które będą dopasowane ściśle do Was. I jedyne jeszcze, gdzie trzeba by się zapisać dzień wcześniej, to jest zdrowy kręgosłup, na który jest bardzo dużo chętnych, więc dbając o komfort Wasz i, i przestrzeń, wprowadziliśmy zapisy. Jeśli chodzi o odpłatność dotyczącą zajęć, to są właściwie dwie grupy. Są to zajęcia całkowicie bezpłatne dla spółdzielców, natomiast zajęcia, które wymagają wniesienia jakiejś opłaty, są podzielone na bezpłatne dla członków spółdzielni mieszkaniowej bądź jakąś niewielką odpłatnością oraz na osoby pozostałe. Wszelkich informacji udzielimy w godzinach pracy klubu lub pod numerem telefonu siedem dwa siedem zero czternaście sześćset trzy. Zachęcamy również do odwiedzania naszej strony internetowej bądź polubienia naszej strony na Facebooku.